W pięknym małym domku dziewczynka mieszkała, fartuszek nosiła, chusteczek dawała, no i jeszcze coś, ale o tym sza i jedną małą rzecz, tra la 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 la.
Od ilu lat pan handluje?
Ja? Już gdzieś od 20 lat.
To jest ciężki biznes?
Ciężki biznes, lekkie pieniądze.
Czyli co, niewielkie?
Daj pan spokój. Od siewierza portki modre nie chciały mieć działki godne. Jakżem oblógł białe gacie, każda mówi pójdę za cię. Jakżem jechał od Przemyśla, trzymała się baba Dyśla. I tak mocno się trzymała, koniom obroku nie dała. W tej chwili jest ciężko <clears throat> przeżyć, tylko wie pan, powiem panu od razu, trzeba ceny takie robić, <clears throat> żeby biednym ludziom pomagać. Orałem, orałem długo twoje pole, teraz ma dziewczyno, orać ciebie wolę. Kochałem, kochałem ja cztery kobiety, teraz kocham ciebie, Marysiu, niestety.